I oto weszły całe na biało, będzie się działo.
Najpierw wykonujemy doświadczenie 7a, czyli płynna kolumna. Do tego doświadczenia potrzebujemy niewielkich przedmiotów, oleju i wody i słoika. Najpierw do słoika wlewamy wodę. Wody musi być tyle samo, ile oleju. Teraz czekamy chwilę, aż granice cieczy się zaznaczą i dodajemy do słoika niewielkie przedmioty, znaczy wrzucamy. Teraz zakręcamy mocno słoik. Obracamy go do góry dnem i obserwujemy, co dzieje się z cieczami.
Ciecze ułożyły się według swojej gęstości, czyli olej jest na górze, ponieważ ma on mniejszą gęstość niż woda.
Teraz doświadczenie 7b.
Do doświadczenia potrzebujemy zlewki oraz cieczy o różnych gęstościach oraz drobnych przedmiotów.
Najpierw do zlewki wlewamy syrop cukrowy. Potem wlewamy mleko. Nie użyliśmy kakao, dlatego że kakao barwi nam inne warstwy.
Zabarwiliśmy mleko oraz wodę, by było lepiej widać granice.
Następnie do zlewki wlewamy płyn do naczyń.
Następnie wlewamy wodę.
Zabarwiliśmy wodę, ponieważ będą widoczne bardziej granice pomiędzy substancjami. I jako następne wlejemy olej.
Teraz do zlewki będziemy wrzucać małe przedmioty i zobaczymy, co stanie się po wrzuceniu ich do środka. W tym eksperymencie możemy zaobserwować, że poszczególne płyny nie mieszają się ze sobą, lecz pozostają w warstwach. Jest to spowodowane tym, że każdy z płynów ma inną gęstość oraz że wlaliśmy je bardzo powoli. Z pięciu płynów przedstawionych w eksperymencie największą gęstość ma syrop cukrowy, dlatego pozostaje na dnie naczynia. Mniejszą gęstość ma płyn do naczyń, a najmniejszą olej, dlatego jest na samej górze. Moneta spada na dno przez wszystkie płyny, co oznacza, że jej gęstość jest większa niż gęstość każdej cieczy. Inaczej dzieje się z pomidorkiem koktajlowym lub oliwką. Nie opadają one na samo dno, ale utrzymują się w warstwach pośrednich. Pomidorek zatrzymuje się w płynie do naczyń. Pomidorek ma więc podobną gęstość do płynu do naczyń. Kawałek drewna pływa w górnej części oleju, zatem gęstość suchego drewna jest najmniejszą wśród gęstości wszystkich substancji użytych w eksperymencie.
Nasz jeden pomidorek jest na wierzchu. Dlaczego?
No bo klocek przeszkodził nam.
No bo klocek go zatrzymał, dokładnie.
Zablokowałyśmy klockiem drewna.
Dokładnie, ale pierwszy wrzucony jest
Jest tutaj.
na swoim miejscu.
Płyn. Tak, jest.
Dobrze.
No. Koniec. Dziękujemy.
Koniec?
Koniec. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Tak.